Siatkarze S K S Tęczy Krosno Odrzańskie rozpoczęli rundę play-off od porażki. W pierwszym meczu półfinałowym lepszą drużyną okazał się zespół ze Słubic. Po fazie zasadniczej przyszedł czas na play-off, który wyłoni najlepszych w trzeciej lidze oraz tych, którzy powalczą o awans do drugiej ligi. W tej fazie rozgrywek trzecia w tabeli Tęcza mierzy się z drugim w tabeli zespołem S T S A S Słubice. I to właśnie goście okazali się lepsi w pierwszym meczu, pokonując siatkarzy z Krosna Odrzańskiego trzy do zera. Spotkanie mogłoby wyglądać inaczej, gdyby pierwszy set padł łupem gospodarzy.
Pierwszym secie, w którym no, myślę, że zagraliśmy swojego najlepszego seta w tym, w tym sezonie. Ewidentnie emocje trochę w nas opadły, a drużyna ze Słubic ewidentnie nakręciła się pozytywnie. Szkoda tego pierwszego seta. Mieliśmy fajny wynik, było po dwadzieścia dwa i nagle Słubice zdobyły trzy punkty, nasze błędy, no i, i seta urwali. Potem emocje opadły.
Porażka nie przekreśla jeszcze szans krośnieńskiej drużyny. Trzeba będzie jednak liczyć na wysokie zwycięstwo w Słubicach.
Że nie jesteśmy na straconej pozycji, chociaż dzisiaj te dwa sety słabe w naszym wykonaniu, to jesteśmy taką drużyną, która ma charakter i, i nie poddaje się tak łatwo, także myślę, że jeszcze nie wszystko stracone, nie zwieszamy głów do końca.
Drugi mecz półfinałowy w sobotę piętnastego marca w Słubicach.